Hej, hej, hej! Zobaczcie, z jaką perełeczką do Was przychodzę. Dosyć straszną, ale naprawdę cudowną, od wydawnictwa Zysk i S-ka. Premiera trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. To ma takie fajne szare boki. Gdzie naprawdę, no, no trzeba to zaznaczyć, że okładka to po prostu prawdziwy sztos. Gładka i właśnie chropowata w tych takich boczkach, gdzie zasugerowane jest przetarcie książki. To wszystko wprowadza w nas dosyć niepokojący klimat. No i przygotowuje na to, co nadejdzie. Sama historia nie straszy, ale jest bardzo, bardzo niepokojąca. Wciąż natrafiamy na klimat niedokończonych zdarzeń, które sugerują temat, a co by było gdyby. Myślę, że mm, powieść zawiera w sobie wiele cennych aspektów. Opowiada o rodzeństwie, które nagle zostaje pozbawione rodziców. Zwłaszcza Louise często przypomina sobie, jak rzadko ich odwiedzała. Niby wydaje się, że znała ich dobrze, jednak później no już nie jest tego tak bardzo pewna. Wciąż zaznacza, że jej rodzina zawsze była normalna, lecz wymienia przy tym rzeczy, o których no, niektórzy z nas mogliby tylko pomarzyć. Wymienia przy tym teatrzyk z lalkami i charytatywne prace. Dla innych ich rodzina była wyjątkowo odjechana, jak ich nazywali. Ona tego nie dostrzegała, bo miała zbyt wiele, żeby móc cokolwiek tu docenić. Wie, że cokolwiek postanowi, to musi podzielić się spadkiem z bratem. I tutaj ocenia go, a my nie mamy wyjścia, tylko jej wierzymy. W pewnym jednak momencie wychodzi na to, że no, nie do końca znała tych, których tak rzadko odwiedzała. Próbując samodzielnie uporządkować dom, wciąż natrafia na lalki matki, które się w nią wpatrują. W telewizji wciąż wyświetla się ta sama reklama. Rzeczy zmieniają swoje miejsce. Ona tłumaczy to próbą wygonienia jej z domu. Osądza nawet konkretną osobę żyjącą. Jednak czy zawsze musi mieć rację? A co jeśli nie ktoś, a coś nie chce, żeby pozbyła się rzeczy, które według niej nie mają żadnej wartości? Słuchajcie, ja bardzo długo czekałam na tą książkę, a kiedy przyszła, po prostu dawkowałam ją sobie na kilka dni, żeby tak szybko nie tracić tematu, który po prostu uwielbiam, czyli nawiedzone domy. Ach, to jest po prostu coś, co kocham najbardziej na świecie w książkach. Nawiedzone domy od zawsze były po prostu moim największym hobby, że tak powiem. Niektórzy nawet myślą, że to pisarze je wymyśleli. Mm, nie wiedzą, że to oni na tych domach się wzorowali. Wiecie, ja sama wiem, że rzeczy i domy mają duszę. Przez lata przejmują wszystkie emocje, które w danym domu były, te całe dźwięki, a kiedy nikt w nich już nie mieszka, oddają te wibracje tym, którzy przybyli, żeby je podziwiać. I powiem Wam, że wiem, co mówię. Dla przykładu mogę powiedzieć, że kupiłam kiedyś na takich starociach taki piękny dla mnie obraz.
Już nie pamiętam, co przedstawiał, bo miałam go zaledwie może trzy godziny. Zawiesiłam go w pokoju, gdzie wcześniej wisiał taki piesek z nausznikami, tak żeby po prostu było cicho i spokojnie, żeby mogła zasnąć. Było cudownie. Ten piesek mi zabrali, bo syn robił sobie przemeblowanie i ten obraz powiesili mi w pokoju. Ja na początku nawet nie zauważyłam, że była tu jakakolwiek zmiana. Wiecie, jest noc, ciemno, kładziemy się do łóżka i zaczyna się. Nie mogę zasnąć. Wiercę się z kąta w kąt. Słyszę jakieś dźwięki, jakieś pukanie. Mówię, nie, no, no ktoś po prostu chce ewidentnie mi zrobić na złość. Wychodziłam, patrzę, no wszyscy śpią. Mówię, dobra, co mnie nastraszyć. Mówię, zaczekam. Czekałam, czekałam przed drzwiami i słyszę kroki. I otwieram drzwi. I tam nikogo nie ma. I mówię, nie, no może to jakaś tam, wiecie, no pracująca podłoga, bo to było wtedy lato. Może, wiecie, od gorąca zaczęła tam parkiet się podnosić, czy coś tam pykać. Kładę się do łóżka. Znowu słyszę jakieś szelesty, jakieś krzyki, jakieś hałasy. Mówię, no co jest? Wzięłam, oświeciłam światło, patrzę i od razu w oczy rzucił mi się obraz. Jak tylko na niego spojrzałam, jak ja się go wystraszyłam. To był najzwyklejszy w świecie obraz. Teraz już pamiętam jakieś tam morze z falami. Ale no nie wiedziałam, co się dzieje. Ja musiałam po prostu to szybko zdjąć, bo wiedziałam, że coś jest z nim nie tak. Ten obraz mi z pokoju zdjęli. I cisza. Kompletna, jedna, idealna cisza w pokoju. Niczego nie było słychać. Ja później się przejechałam do tych staroci, spytam się tej pani, skąd ona ma te obrazy. No i później wyszło, że tam jakaś tam rodzina zginęła w wypadku i, i po prostu no, tam ich rzeczy były sprzedawane, oni to sprowadzili chyba z Niemiec. No i się wydało. Teraz wiem, czemu słyszałam krzyki, tuptanie, głosy i w ogóle jakieś piski. Wiecie, one były takie, niby słyszeliście wy, ale tak naprawdę nikt ich nie słyszał. Ale będąc w tym pokoju, naprawdę czuło się takie hałasy, takie krzyki, taki niepokój, że ja nie wiedziałam, co się w ogóle dzieje. Mówię, że jakieś duchy u mnie zamieszkały. I to był obraz. To był jeden zwykły obraz, który miał pięknie wisieć na ścianie. I nie wisi, do tej pory nie wisi, jest w garażu. Jest i nie mam zamiaru go przeprowadzać do domu i podejrzewam, że nigdy nie przeprowadzę. Nie wiem, co się z nim zrobi. Niemniej jednak podobne sytuacje bardzo były tutaj w tej książce, tylko nie chodziło akurat o obrazy. Przyjrzyjcie się tym lalkom. One są naprawdę piękne. Ale niektóre piękne rzeczy mają swoją duszę. I, i nie tylko duszę. Także książkę Wam mega polecam. Ogromnie niepokojący klimat co chwila. Ach, na pewno nie chciałabym w tym domu mieszkać. A nikt by mnie tam się nie przeprowadził. Ale książka mega świetna. Jeżeli lubicie takie klimaty, to bardzo, ale to bardzo Wam się spodoba. Naprawdę czyta się świetnie. Jest nieco minimalnie większa od innych. Piękna obudowa. Śliczna. Po prostu śliczna. Mam nadzieję, że nawiedzony dom na Was nigdy nie trafi. Ani Wy na niego. Bo to nie zawsze oznacza, że to Wy wybieracie dom. Czasami to on Was wybiera. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.